Ostatni dzień w Buenos Aires, dziś jest poniedziałek, pierwszy maja, tak więc to jest wolne. Jestem jeszcze w takim miejscu, które nie zdążyłem odwiedzić, czyli Rosedal, e, ogród różany. Piękne miejsce. I tak chodzimy, mamy dwie godziny do wypalenia i potem e, autobus. Do Argentyny na pewno wrócę. Argentyna mnie zaczęła fascynować trochę. Chętnie bym wrócił, pojechał do Patagonii, ziemi ognistej. No ale nie w tym momencie, bo tam jest zimno. Teraz już tu idzie zima, już tu jest nawet jesień. W Puerto Iguazu na samej północy mamy trzydzieści dwa, to jeszcze znośnie. A tu już jest tak, no jesienią śmierdzi. To tam już w ogóle byłby mróz, ta ziemia ognista w ogóle. Tak, tutaj już tak śmierdzi jesienią. I wiecie, co ja lubię tak w podróżowaniu? Ale też lubię zmiany tych klimatów wszystkich. Bo ja to tak jesień lubię, nawet jesień, ale tak na tydzień. Na tydzień jest fajnie, te liście opadają, ładne krajobrazy, a po tygodniu to już mi na łeb, już mnie, na mnie już zaczyna działać jesień. Już, już te takie depresje jesienne się zaczynają, to ja tego nie lubię. I już po tygodniu mi starczy jesieni. I właśnie fajne jest to w podróżowaniu, że o, tak jak teraz, mam jesień, a za parę dni już będę gdzieś w lecie, w gorącu. Czy tam zimy tydzień, czy dwa. Fajne to jest, to, to lubię. Te zmiany. I wtedy tak się przyjeżdża do takiej jesieni z upału, czy zimy i się docenia przez ten tydzień, dwa. Nie jest dokuczliwe, nawet przyjemne dla odmiany. Już w autobusie. Mała tutaj przygody mieliśmy, ale dotarliśmy. Jest pusty. Mamy fajny widok. O, w Argentynie dają żarcie w autobusie. Jakieś ciastko, kanapka, bułeczka. Tu jak... What is this one?
It looks like um,
A, to jest jakiś omlet z warzywami. Dojeżdżamy powoli do Puerto Iguazu, jeszcze godzineczka drogi. Tu już jesteśmy na samej północy Argentyny. Na granicy cały czas jest, poruszamy się wzdłuż granicy z Paragwajem. Co chwila przychodzi S M S, witamy w Paragwaju. Bardzo piękna kraina. To jest podobno polski stan tutaj, Misiones, Masiones. E, dużo polskich nazwisk się pojawia po drodze, czy to firmy, czy jacyś tam kandydaci tutaj na wybory. Dużo polsko wyglądających blondynek widziałem. E, na sam stan jest bardzo piękny, widać, jest gorąco, wypalona ziemia. Taka widać tutaj jest e, buszowata, tropikalna nawet roślinność, można by powiedzieć. Takie miejsce, gdzie no, człowiek można by uciec od życia. Od życia w I T, od życia szybkiego w Europie. Tam w Stanach, jak ktoś żyje jednego dnia tutaj i żyć na końcu świata. Co dwadzieścia siódma jeszcze nie jest tutaj jasno, dziwnie. A my tutaj w takim mieszkanku za dwanaście funtów jemy śniadanie i spadamy na wodospady. Morning fire.
Morning.
To jest kibel i taki jest ten. Nie jest źle za taką cenę. Koniec lata w Buenos Aires. Tu jest gorąco. A tam nie. To jest nasza chałupa. Tutaj tak to wygląda. Jest, jest fajnie tutaj. Tu mieszka pani właścicielka, tu jeszcze pranie. Na wszelki wypadek, żeby się odkazić jeszcze raz, mimo tego, żeby już było prane. Tu już mieszka ktoś inny. I tu idziemy.
You first.
A to jest ta wioska nasza, Puerto Iguazu, które wygląda, te ulice tu wyglądają zupełnie jak w Australii. A to jest centrum tego miasteczka i tu jest stacja autobusowa. A to jest miasteczko, w którym jesteśmy tutaj. Tu jest ta rzeka Parana i tu już jest Paragwaj. To jest podobne miejsce w tej Leticji, co byłem, granica trzech krajów. A tu ten most i ta rzeka, to już jest Brazylia. Tak więc tu mamy Brazylię, to jest Paragwaj, a tu jeszcze jesteśmy w Argentynie.
To jest stacja autobusowa tutaj. A tu są autobusy do Brazylii, do Paragwaju, do Ciudad del Este. A tu jest od razu autobus do Iguazu Falls. sto siedemdziesiąt w tą z powrotem. Ten bilet się da kupić taniej, podobno tu nawet za pięć peso się da dojechać, bo to jest pięć minutek. No ale um, dziś mamy jeden w sumie pełen dzień tutaj, tak czy siak to nie będziemy tracić teraz gdzieś chodzić. sześćset e, peso, dwadzieścia funtów, sto złotych wejściówka kosztuje. Bilecik już jest. I tak wygląda wejściówka tutaj.
Voted for like the new natural.
To my jesteśmy tutaj i teraz będziemy zaczynali tutaj, tutaj, tutaj. Później można wziąć sobie tutaj pociąg i dojechać do tego spektakularnego szyi diabła. Dobra, już jesteśmy w środku.
We're in there.
Yeah. Idziemy czterysta metrów na pociąg i zaczynamy od tej właśnie diabelskiej szyi. A nie wiem, czy wy wiecie, że w tym parku jest dużo dzikich zwierząt, w tym jaguary. I o tych jaguarach tutaj znaki ostrzegały. I też e, w przewodniku jest napisane, jak się zachowywać, czyli spokojnie, ale opanowanym i wyglądać większym niż się jest. Czyli tak, trzeba uważać szczególnie z dziećmi, bo jest tutaj puma i jaguarete, jaguar. A tu darmowa ciepła woda do yerby. Chociaż ja to wolę zimną, lodowatą yerbę. Szczególnie w tym klimacie. To jest ten pociąg, jedziemy na samą końcówkę, bo to jest podobno najlepszy tutaj widok. Zaczynamy od najlepszej dzisiaj. Pociąg już jest na szczęście wliczony w cenę. Tyle motyli, co w tej części świata tutaj widzę, to jeszcze nigdzie nie widziałem. Po prostu motyl na motylu.
Can I interview?
Hola! Turystów jest dużo, mimo tego, że jest dość wcześnie. No ale cóż, świat jest przeludniony, moi drodzy, strasznie przeludniony, wierzcie mi. Tak więc no, każdy chce przyjść tak jak i ja. Tak nie wiem, czego się spodziewać, już dochodzimy do tego wodospadu. Patrzę na ludzi, co nas tutaj mijają. Mają takie miny. No, zobaczymy, co zaraz będzie. Zbliżamy się. To ta strona tutaj jest Argent- Argentyna, a tu już jest Brazylia, ten kawałeczek.
My God.
Better than I thought.
Holy shit.
A jeszcze musicie mi troszeczkę wybaczyć, bo to jest tak, tu jest ciężko o dobry materiał. Przede wszystkim tutaj leje woda. Jak ten wodospad spada, to jest taka łuna wody. A po drugie jest pełno ludzi. A po trzecie, no jak jest woda, to od razu gubi, e, gubi ten fokus e, aparat. How was it?
Muy bien.
Muy bien.
Muy bien.
Gosto?
I, I don't understand Polish.
Gostei? Did you like it?
I did like it. I liked it a lot.
It was it was Portuguese.
It was Portuguese. Well, why can't you speak to me in a language I can understand? It's like you, it, it was a lot more fun than like pouring buckets out of the hostel.
Was it was it worth coming here?
It was more spectacular.
Yeah. Yeah, because you ran away to the to the hotel at night, no?
You don't want me to tell you the truth about that.
No, don't tell the truth.
<laughs>
So was it worth coming here from Buenos Aires?
Absolutely. It's worth twenty hours on a bus.
And twenty quid for uh, entry fee?
Definitely. It's nothing for seeing this.
Okay. Oh, it's the rainbow. Oh, it's the rainbow in my hand.
かじられるよ。あ、すげえ。なんか袋を落とするからだもん。
Dobrze, tak więc e, zakończyliśmy teraz ten Diablo. Tu wróciliśmy sobie pociągiem do tej estación. I teraz tym niebieskim, bardzo długim będziemy obchodzić to tutaj. No, nie wytrzymałem, musiałem użyć dronu, nie skusić się, nie wytrzymałbym się nie skusić i nie użyć dronu. Mam nadzieję, że stąd wyjdę bez płacenia kary, bo to jest zakaz używania dronów. Pytałem się kogoś, powiedzieli, że nie. Były zresztą znaki. No ale nie mogłem wytrzymać, tak więc mam nadzieję, że nie zapłacę za bulet przy wyjściu jakiejś kary ogromnej. I nie wiem, co to było, możliwe, że to ten wodospad, te słońce, ta woda.
Hola!
Hola mamacita. E, nie wiem, co to było, a jestem tak jakiś pozytywny nagle, sto osiemdziesiąt stopni jak wstałem rano. Tak pozytywny co do przyszłości, co do życia, ta natura mnie zmieniła w tym momencie. No ale naprawdę jestem pod wrażeniem, ile tutaj pracy włożyli. W takich miejscach, taki mostek. Takie fajne do chodzenia i to jest siedem osiem kilometrów. O, to tu jest ta Garata del Diablo tutaj. Tu tu byliśmy. Teraz jest ta Superior. Wodospad Iguazu to jest generalnie największy wodospad na świecie. Nie najwyższy, najwyższy jest e, e, Angels Falls e, w Wenezueli, kraju, który jest na liście moich do odwiedzenia. E, no i ten Iguazu można pozwiedzać sobie ze strony albo brazylijskiej, albo argentyńskiej, albo obu, jak ktoś ma czas. Z tym, że no argentyńska jest bardziej spektakularna, brazylijska jest mniej spektakularna, z tym, że troszeczkę ma więcej miejsc z dołu, żeby oglądać. Argentyna właśnie ma, tak jak tutaj pobudowane z góry, można to wszystko oglądać. Mimo to, że ludzie jest nasrane jak cholera, coś tam tak jak ja, no tacy sami ludzie jak ja też przyjechali to zobaczyć, to jest super i tak. To jest bardzo taka, taka różnica, że z reguły w takich miejscach jak ludzie zabijają cały urok, tak tu po prostu ta natura jest tak spektakularna, że tu może być jeszcze dwa razy tyle ludzi. Przed chwilą właśnie na tam w tym Diablo miałem problem drona posadzić, bo to był tylko taki mostek nad wodą i pełno ludzi, non stop ludzie łazili, całe wycieczki, nie wiedziałem, jak ja mam tym wylądować w ogóle. No ale się udało, znalazłem akurat dziesięć sekund wolnego. I też dużo te wycieczki tutaj stwarzają takiego sztucznego tłumu. Właśnie przeszły trzy i jest pusto. A była tu masa ludzi przede mną. Tak, to tu jesteśmy w Argentynie znowu, a tu jest już Brazylia, ten zameczek. A moje takie właśnie tutaj skojarzenie i to samo Fara powiedziała, że jest to tak pięknie, że aż nierzeczywiście, jakby ktoś to zbudował, Hollywood jakieś C G I. Jest po prostu tak pięknie, no po prostu no niesamowicie jak w filmach, jak w filmach.
Co mi się jeszcze tu podoba, to jest to, no to jest plus, może minus dla niektórych, ale jak bardzo dostępne to miejsce jest. Czy to dla niepełnosprawnych, czy, e, czy osób starszych, no po prostu wszędzie można dojść i dostać się tak blisko spektakularnej natury, że naprawdę jeszcze nie widziałem czegoś takiego. Mógłbym jeszcze wrócić jutro tutaj, ale e, no jest tańsza wejściówka o połowę ceny, jak dostaniecie taką pieczątkę na bilecie, który macie dziś, ale to jest i tak dużo w sumie. Jest dopiero pierwsza, to można cały park gdzieś zobaczyć. To tak, zakończona wycieczka, wróciliśmy już do Puerto Iguazu, e, czyli pół dnia, w zasadzie sześć siedem godzin mi starczyło na te wszystko, co zobaczyłem. Do tych największych poszliśmy. Jeszcze tam jakieś tam pojedyncze zostały, ale to już tam. No i chcieliśmy jechać na łódkę, ale łódka, słuchajcie, e, tysiąc dwieście peso chcieli za łódkę. Tam jest taka opcja, że piętnaście minut za siedemset pięćdziesiąt, to powiedzieli, że jej dziś nie ma i musi jechać na dwugodzinną wycieczkę w tym półtora godziny tym vanem i piętnaście minut łódką za dwanaście, za tysiąc dwieście, czyli czterdzieści funtów, dwieście złotych. Tak więc sobie odpuściliśmy, to jest trochę przesada. Ja teraz jak będę w podróży dwa lata, to na takie rzeczy no nie mogę sobie pozwalać. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Teraz będzie fajny odcinek, niespodzianka, jak wszystko dobrze pójdzie. E, I nie mogę nic więcej powiedzieć, a potem Paragwaj.